Witajcie moi drodzy. Krzysztof na kanale Krzynol Garage. S K V. Podnośnik szyby. Do czego? Jak myślicie? Do tego gagatka. Nie ma Polo. Już niestety Polo nie ma. Takie były fajne filmy z Polo, ukręcone półosie i tak dalej. Po ostatniej ukręconej półosi Michał ukręcił drugą półoś. No i niestety samochód poszedł na złom. Poszedł na złom. A teraz mamy takie coś do zabawy. Znaczy mamy, on ma. I tutaj podnośnik szyby, moi drodzy, zachowuje się tak. Czyli mielonka jest w środku, nie? I trzeba to wymienić. Obejrzałem już sobie jakiś tam filmik. No tutaj jest całkiem inaczej. To jest półrama, czyli zdejmuje się całość szybą. Taką, no postaramy się to pobawić przy tym. W takim Audi nigdy czegoś takiego nie robiłem, no ale jest Audi, będziemy się bawić z Audi. Także dzięki uprzejmości S K V mamy cały podnośnik. I trzeba się do czegoś takiego dobrać, nie? Zaczynamy. Ten trzeba zdjąć panel. Cały, całą tapicerę. I tu patent jest, słuchajcie, taki. To też, żebym, że, nie, że, że ja to wiem, nigdy tego nie robiłem, słuchajcie, takiego auta. Tu trzeba wsadzić śrubokręcik i podważać tam taką łapkę i to jednocześnie do góry, nie? To postaram się wbić może gdzieś, bo tutaj nie mogę się nigdzie dostać. Ale tu jest takie odstające. O, o, tu już jest jakieś takie luźne. I tutaj coś trzeba zrobić za śrubok. O, widzieliście? Haha. To jest to, to trzeba nacisnąć. O. Dobra. I to trzeba tam. I teraz tak, żeby to wyjąć cały ten panel, z tego co przeczytałem i, i w Elsie gdzieś widziałem, to wystarczy te dwie śrubki skrajne wykręcić. To jest oryginalna śrubka, trudno powiedzieć. I podobno cały ten panelik teraz się podnosi do góry i ma zejść. Kurde, bajka, co? Parę przewodów. Parę przewodów. Cięgno. Cięgno zdejmijmy. Cięgno, no klasycznie. Ciach. I tu gdzieś wiązki są. O, no to Michał, musiałbyś mi to trzymać. Całe.
Kilka wiązek. O. He? Jak się to zaczepia? Na tych haczykach. Zobaczcie. Petarda. O, mamy całe drzwi tam. No to dobra, to zaraz zabierzemy się do tych drzwi. Słuchajcie, to tak, bo tą ramę się wyciąga, nie? To, tą subramę, to nazywałem subframe, czyli, czyli rama pomocnicza. Ona jest tak, tu, tu, tu i tu. I przed y, y, wyciągnięciem trzeba zrobić tak. Odczepić wszystkie wiązki od tej ramy, odczepić tu wtyczkę od sterownika. Tutaj wyjąć te klipsy. Tutaj opanować te uchwyty kablowe. O. I tą wiązkę całą uwolnić. I kolejną rzeczą, ale to wszędzie na, i w filmach, i w Elsie jest napisane, że spozycjonować sobie, jak była ta śruba, bo ta rama cała to jest razem z szybą, nie? I wiecie. Czyli tak, oś tu i oś środka tu. Tak ta śruba była. Teraz ta. Tutaj jest jej oś w poziomie i oś w pionie. Tutaj nie zobaczę. Dobra, teraz ta. Tutaj środek śruby. A to nie wiem, jak zaznaczyć, bo ona jest tam w ramce. Wewnątrz. Hmm. Tu. I tam jest w osi. No dobra, zobaczymy. Spójrzcie tutaj, Michał, zbliż. Ktoś tutaj rzeźbił już przy tym, nie? Przesuwał to, coś mi się wydaje. Tam też jest taki ślad. Poza tym tu były, były powyczepiane te wiązki, nie do końca były wpięte. Także ktoś tu był. Ktoś tu był. To co? Odkręćmy to. Kręcimy. Kręcimy. Michał łapie, bo ja nie wiem, czy to spadnie, czy to nie spadnie. Takie śrubeczki. Tutaj są takie śliny jakieś. Dobra.
Aha. To jest taki klin z podkładką. Takie coś. Widzicie? Taki klinik. I to nam, kurde, złapaliśmy wysokość, jaka była tego.
Mm-mm.
Trzeba było tu zaznaczyć nam, ile wystawał. No dobra, zobaczy się na filmie, ile wystawało. Widzicie, czyli trzeba jeszcze na tym zaznaczyć wysokość. Z, z... Trzyma się, zaznacz na tamtym. Widzisz go?
A.
Tutaj go widać, tu już dziurka. Tylko nie na nim rysuj, znaczy, no nie wiem, na czym chcesz narysować.
Jest.
Ten był tutaj. No ile było?
Niżej, niżej.
Tak był jakoś, nie?
Troszkę niżej.
Dobra. Się zobaczy na filmie. Dobra. Bierz tutaj, to trzymaj całe. Nie tą ramę, tylko to.
Co?
Idź na drugą stronę.
No. Jak ja to trzymać niby?
Czekaj, czekaj, tu są różne śruby, nie? Ta duża była tu u góry.
Mhm.
Są różne śrubki. Ta, ta była tutaj. Taka, taka największa. No i dobra, i tu jest jeszcze. I tu też duża. Czyli dwie duże były tak. No i co? No i to teraz powinno wyjść. Do góry to.
Puściłem? Puściłem?
Dobra, bo już, już widzę, tu siedzi na takich kołkach oparte. Widzisz? No to trzy, cztery.
A tu? Ta śrubka?
Ale to całe idzie z szybą, ze wszystkim. Czekaj, nie ciągnij. Na siłę nie ciągnij, bo, bo z kosem idzie. Ja muszę, a nie chcę wyjść. A nie chcę wyjść coś tu. A, tu jeszcze to. To jest do rozpięcia. E, no czemu to nie chce wyjść? Czekaj, tutaj guma ciągnie jakaś.
No u mnie... U mnie już teoretycznie wyszło.
Tak, a tutaj ciągnie jakaś guma. To ciągnie, co tu jest?
Lusterko, o, tak.
To jakby było przyklejone, czy co? No tutaj całe idzie, tu też idzie, tylko to trzyma. Ej, tu cała uszczelka idzie. Jak to jest tu skonstruowane?
Tu, tu trzeba coś odpiąć. Tu jest coś do odpięcia. O, takie coś. Widać? Nagrywa się czy zasłaniasz? Takie coś trzeba odpiąć, moi drodzy. Teraz wyjdzie. Ha! Idziemy. No patrzcie, mechanizmy ten i ten od S K V. No wyglądają tak samo, nie? Więc zakładamy, że tu jest ok. Teraz, żeby to wymontować, moi drodzy, to trzeba te cztery nity rozwalić. Raz, dwa, trzy, cztery. Żeby się do tego dobrać, to trzeba opuścić szybę. Żeby szybę opuścić, no to tutaj nie ruszymy, nie? Więc szkoda czasu i szybę możemy opuścić. Tutaj te trzymacze. Patrzcie na tamten mechanizm, to tam są, jak wygląda nowy taki. Czyli śruba jest z zewnątrz, taka, potem klapka. No i tego nie podniesiecie tutaj i to trzeba przesunąć z, z całym tym dołem, nie? Czyli zaraz to będziemy się siłować, żeby to rozkręcić. Tu jest tak. No dobra, no i co? Trzeba, musimy spróbować, Michał, tą szybę przesunąć. Ona to dawno nie jeździła, co?
Mhm. Jedynie tro, troszkę do góry. Jedynie.
O, stary, to będzie ciężko przesunąć. Tutaj mamy luźne. Tu mamy... No dobra, ale się rusza. Jak to pchnąć? Kurde, żebym palce wsadził z tamtej strony. O, idzie. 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 E, czekaj, tutaj ciągnie, to ten ciągnie, te, a ten... A, jeszcze tu jest linka, nie? Która idzie tu. Nie wiem, czy to pozwoli prze... Jeszcze palce? Jeszcze.
A co to jest to?
To jest jakaś uszczelka.
Nie wiem, skąd wyleciała.
Ja ją znalazłem po prostu tam, gdzie szyba chodzi. W tych gumach jakoś.
Kurwa. Pchnę to? Nie pchnę palcami. No.
Dobra, ja to tata trzymam.
No, coś tu trzyma, panie.
Z lewej strony. Tu.
Nie, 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 no, bo gdzie jest drugi koniec tego? No to jest ten, no to te, ten załóżmy jest, jest luźny.
Tak. No tak. Tylko że tu, tutaj się zatrzymało na tym.
Możesz tą linkę. No ale ta linka idzie tu i tu, więc, no więc to, to nam nie robi. To nam robi, bo ta linka idzie do silnika. No ale to, to, to mam przeciąć? No pokaż mi, czy ten pancerz przetnę. O, bez problemu. O, tu już nie ma linki. Znaczy jest tu linka, ja ją widzę, tylko że ona jest poza kółkiem, nie? O, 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 ale patrzcie. O, tu się kręci. Jak my tą szybę, kurde, mamy, mamy nałożyć na te, na te suwadła? Jak się to nakłada, jak to jest tak bar- bardzo mocno?
Y, Tutaj nie będzie aż taki duży problem.
Ale zobacz, że tu, o, tutaj, tutaj jest ok.
Hmm.
A tu? No dobra, tutaj też się da. Czyli to musi być na samym dole przy składaniu. Bo, bo jak teraz tą szybę wyjąć? O! No i musisz, musisz sobie ją umyć, nie?
Mhm.
To co? Nitki, nie? Tego już wywaliłem. Te nity są aluminiowe, więc... Więc takie coś zostaje, nie?
Cążki.
Mhm. O, bateria się skończyła. Pech. Koniec. No jak mamy rozwiercone, to spróbujmy to zdjąć.
Jak to tutaj działa? O, ale te, te trzeba będzie stąd wy-, wyciągnąć. No kurde, tutaj w ramkę. O, wyjdą, dobra. Tu jest dziesiątka jeszcze do odkręcenia. No. No dobra, no. Jest złom. To trzeba odkręcić. Te nity tutaj wybić. Aha, tutaj jest w profilu zamkniętym. Ciekawe, jak się do tego do, do, dobrać. I odkręcić i zakładamy nowe.